Skoro oglądacie ten materiał, to pewnie mieliście okazję grać, a może nawet prowadzić sesję R P G. Być może zdarzyło wam się również stracić postać. Co wtedy czuliście? Czy było wam to obojętne? Czy wiązało się z czymś więcej? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Śmierć. Ostateczny koniec. Kres egzystencji. Dla niektórych to naturalna kolej rzeczy, domknięcie cyklu życia i śmierci, biologiczna konieczność. Dla innych zaś to wiszący miecz Damoklesa, przerażająca i nieunikniona wizja końca, paraliżująca i odbierająca chęć do życia. Tak trudne i ostateczne kwestie musiały zostać otoczone warstwą nadziei, światopoglądu i wierzeń. Każdy z was ma na ten temat swój pogląd i wrażliwość. Ta wrażliwość różni się, gdy śmierć bezpośrednio dotyka waszego otoczenia, a gdy jest jedynie newsem czy statystyką z dalekiego świata. Nie umniejszając tragediom, które dzieją się każdego dnia, nie wszystkie oddziałują na nas w takim samym stopniu, a o większości nigdy nawet się nie dowiemy. Niemożliwym byłoby funkcjonowanie w społeczeństwie z tak silnym przeżywaniem dosłownie każdego wydarzenia, więc pewien rodzaj dystansu do nich jest konieczny, by nie zostać przytłoczonym tym, co dzieje się codziennie. A co z R P G? Można równie dobrze zapytać, co z filmami, grami komputerowymi i książkami. Czy nie jest tak, że wszystko zależy wyłącznie od zaangażowania, a zaangażowanie wynika bezpośrednio z tego, jak coś zostało przedstawione? Tu na scenę wchodzi narracja i efekt, jaki chcecie za jej pomocą osiągnąć. Można rzucić suchą informacją o kilku ofiarach śmiertelnych i bardzo pobieżnie o okolicznościach, co w natłoku tego typu wiadomości w serwisach informacyjnych przejdzie zupełnie bez echa. Kluczem jest nadanie odpowiedniej emocji i kontekstu, by trafić do odbiorcy. Ma to na celu znalezienie płaszczyzny, na której można zacząć sympatyzować z ofiarami lub wywołać silną emocję, często negatywną. Porównajmy dwa komunikaty. W wyniku wypadku dwóch samochodów trzy osoby zginęły, a dwie zostały ranne.
W tragicznym wypadku dwóch samochodów osobowych na trasie X w okolicach twojej miejscowości zginęło młode małżeństwo z małym dzieckiem. Dwie osoby podróżujące drugim samochodem walczą o życie. W drugim przypadku wiemy już, że wypadek był tragiczny, a skoro tragiczny, to znaczy, że straszny. Ofiarami są rodzice i dziecko, co wzbudza empatię z różnych powodów, bo ktoś jest rodzicem, a na pewno jest lub był dzieckiem. Może zna kogoś, z kim ofiary mu się kojarzą. Rodzice są młodzi, może też jesteś młody, albo czujesz, że młoda ofiara nie przeżyła jeszcze swego życia i niesprawiedliwy jest taki koniec. A może wypadek był gdzieś w pobliżu miejsca, gdzie mieszkasz lub często bywasz. Jeśli sam przejeżdżasz tą trasą, bardzo szybko stawiasz się na miejscu ofiar, bo mogłeś to być ty. Dwie pozostałe osoby walczą o życie, więc są ciężko ranne. Powinno się za nie trzymać kciuki. Czy powinno? A co jeśli nastąpi zmiana narracji? A jeśli dodamy, że drugi samochód poruszał się z nadmierną prędkością? A może wspomnimy, że we krwi kierowcy był ponad promil alkoholu? Narracja się zmienia, a wraz z nią odbiór komunikatu. Abstrahując od treści, czy jest ona zgodna z prawdą, czy jest jedynie częścią fikcyjnych zdarzeń, odbiór się zmienia. Wydaje się oczywiste, ale tego typu elementy często umykają, podświadomie zalegając gdzieś obok informacji. Można zadać pytanie, czy niewystarczającym jest komunikat, że w trzęsieniu ziemi w odległym kraju zginęło pięćset osób, a tysiąc zostało rannych. Czy tak wielka tragedia jest niewystarczająca? Owszem, wypada zatem podać, ile ofiar to dzieci, bo przecież to działa mocniej. Nalot rakietowy wydaje się bardziej brutalny i bezwzględny, gdy uderza w szkołę czy szpital, niż w jednostkę wojskową. Cierpienie niewinnych czy bezbronnych ma większą wagę, uaktywnia poczucie niesprawiedliwości i negatywne emocje, które przecież trzeba odpowiednio zagospodarować, wskazując sprawcę. Stąd ta sama informacja w różnych źródłach może brzmieć zupełnie inaczej, bo jest skierowana do różnych grup. Jeśli ma być obowiązkiem informacyjnym, to taka będzie. Jeśli ma wzbudzić konkretne emocje, zostanie doprawiona odpowiednimi słowami, tonem, ale też pewnie kilkoma poruszającymi zdjęciami czy nagraniami. A może też wzruszającą muzyką. Ale dalej są to obcy ludzie, którzy nie będąc nam bliskimi, nie powinni swoim losem tak mocno na nas oddziaływać. A jednak często jest inaczej. Chcę, by to wybrzmiało.
To, co dla kogo ma jaką wagę i w jaki sposób rezonuje z jego wrażliwością, to sprawa indywidualna. Nie chodzi o to, czy fakty podawane w serwisach informacyjnych są prawdziwe czy nie, pełne czy pozbawione szczegółów. Chodzi o to, jak duży wpływ przy podaniu takich informacji ma sama forma przekazu, jak łatwo przejść od współczucia do nienawiści za sprawą jednego zdania, które otwiera w naszych głowach dostęp do pełnej biblioteki doświadczeń, przekonań i światopoglądów, gdzie praktycznie każdy czyn przypisany jest do emocji i opinii, a może też potrzeby podzielenia się nią z innymi. Stąd powodowane chwilą komentarze zawierające od wsparcia po krytykę, a że podyktowane emocjami, które muszą znaleźć ujście, rzadko można je zaliczyć do pozytywnych czy przemyślanych. Wracając jednak do tematu, chcę poruszyć los postaci w grach, książkach i filmach. W kreacji historii znacząco pogłębionej, jaką są ich fabuły, jest o wiele więcej miejsca na przedstawienie postaci w sposób taki, by jej los był dla odbiorcy w jakiś sposób ważny. Towarzyszenie takiej postaci w rzeczach codziennych, wesołych i smutnych, łatwych i trudnych. Zależnie od sposobu narracji postać taka jest przybliżana i oswajana i w zależności od zamiaru możemy ją polubić lub wręcz przeciwnie, znienawidzić. W odpowiedni sposób przygotowana postać może być użyta w dalszej fabule w taki sposób, by jej losy obchodziły odbiorcę. Dzięki temu lubicie bohaterów, postacie drugoplanowe czy też charakterystyczne postacie tła. Cieszycie się z ich sukcesów, ale też smucą was ich porażki czy śmierć. O ile w grach, jeśli nie jest to nieuniknione fabularnie, to często mechanika wczytania gry czy też innego rozegrania walki lub poprowadzenia wątku pozwala nam na korektę. To z filmem czy książką, czyli w dziele zamkniętym. Takiej ratującej przed zagrożeniem poduszki powietrznej już nie ma. Pozostaje zatem pogodzić się lub nie z takim, a nie innym rozwiązaniem fabularnym. A gdzie w tym wszystkim jest bohater gracza? Co takiego sprawia, że różni się od całej reszty, którą przytoczyłem? Może to, że postać gracza jest jego. To ta postać, którą sam stworzył lub dostał pod swoje władanie. To jej losy są zależne od gracza w największym stopniu. I błędy tegoż mogą spowodować, że jej istnienie może się skończyć w każdej chwili. Ale co jeśli to nie wystarcza? W końcu nie każdemu zależy, a są też systemy, gdzie przywiązanie do danej postaci jest zbędne przez ich wysoką śmiertelność. Więc narzędziowe ich traktowanie może całkowicie eliminować element więzi między graczem a jego awatarem. Ale czy to źle?
Nie, bo po co to wartościować? Jeśli konwencja i zasady, układ świata jest taki, że postacie mają przed sobą przyszłość godną muszki owocówki, a gracze w pełni świadomości piszą się na taki stan rzeczy, dobrze dla nich. To ma być zabawa, a nie dzień pamięci poległych postaci. Co jeśli jednak założenia są kompletnie inne? Jeśli system, konwencja i nastawienie samych graczy, a i mistrza gry, skłania się kompletnie ku skrajności. Takiej, gdzie przywiązanie do postaci wybija się na pierwszy plan, gdzie wokół tworzy się historia. I im dłużej ona trwa, tym bardziej wydaje się nierozerwalnie złączona z jej głównymi bohaterami. Bo przecież jak grasz jednostrzałówkę, to pod koniec przygody o wiele lżejszą ręką możesz podejmować ryzyko, bo potem już nic nie będzie. Konsekwencje się rozmywają i tracą na znaczeniu. Ryzyko jest łatwiejsze, gdy i tak wiesz, że do tej gry już nie wrócisz. Albo masz trzy zapasowe karty postaci w zanadrzu. Po co masz angażować się w odgrywanie roli, która za chwilę się skończy? Po co pogłębiać coś, co za chwilę przestanie istnieć? Sama granica między postrzeganiem świata jako gracz i jako postać jest wystarczająco trudna. Ciężko wyczuć ryzyko i potencjalne zagrożenia oraz jego konsekwencje. W codziennym życiu przychodzi nam z pomocą doświadczenie i bezpośrednie odczuwanie emocji, bólu, strachu, wola przetrwania. One wszystkie trafiają do gracza przez filtr postrzegania świata przedstawionego w grze, mocno je spłycający, sprawiający, że nie są takie wyraźne i oczywiste. Ale też o to chodzi, by podczas gry decydować się na rzeczy unikalne i niedostępne w zwykłym życiu. Ale to przezwyciężanie trudności ma wartość najwyższą, gdy na drodze stają jakieś przeszkody. Nie ma nic trudnego w spojrzeniu w przepaść, jeśli nie odczuwa się przy tym strachu. To dopiero jego pokonanie jest jakimś osiągnięciem. Jeśli nie dbasz o swoje życie, to ryzykowanie nim nie jest czymś niewiarygodnym, a raczej całkiem zwyczajnym. Podobnie, jeśli nie zależy ci na postaci, to dlaczego masz dbać o jej zdrowie czy życie? Dopiero jeśli stawka jest wysoka, wyzwanie i podjęcie się go ma o wiele większe znaczenie. To wtedy wartość nagrody, ale też potencjalnej porażki wynosi wydarzenie do wyższej rangi. Jeśli kluczem jest przywiązanie do postaci, to jak je osiągnąć?
Nie jest to proste. Nie ma tu instrukcji krok po kroku, bo te wszystkie interakcje i rozwój bohatera następują jednocześnie. Postać wpływa na świat, świat na postać, a świat w tym ujęciu zawiera też te odgrywane przez innych graczy. Mamy bohaterów niezależnych, wokół których też tworzy się przestrzeń, którą wszyscy współdzielą. Gracze przywiązują się do swoich postaci, do tych należących do innych graczy, do bohaterów niezależnych, którzy mają stałe miejsce w rozgrywce. Imiona zaczynają kojarzyć się z konkretnymi sytuacjami, wytwarzają się wspomnienia wspólnych przeżyć, a wspomnienia to taki ciekawy ewenement, że im większe emocje towarzyszą wydarzeniu, którego dotyczą, tym łatwiej zdarzenie takie zapisuje się w pamięci. Tworzy się swojego rodzaju ekosystem, w którym przyszło im istnieć. Rozwinęły się sieci zależności, tętniące życiem, więc można przejść do meritum. Zabijania. Albo i nie. Bo jeśli spojrzymy na bohaterów niezależnych, będących pod kontrolą M G, są oni wspaniałymi narzędziami kreowania fantastycznych okazji. Przyjaciele czy wrogowie różnią się emocjami odczuwanymi wobec nich. Czy będzie to przyjaźń, wdzięczność, szacunek? Czy może nienawiść, strach, obrzydzenie? Wystarczająco silne powodują, że ich los nie będzie obojętny. Przyjaciela bez zastanowienia bohaterowie chcą uratować. Wroga natomiast pokonać lub chociaż powstrzymać. Wróg zagrażający przyjacielowi to już o wiele ciekawszy i szerszy wachlarz emocji. Rośnie stawka, rosną oczekiwania, rodzą się nowe motywacje, bo liczy się więcej rzeczy niż tylko zaliczenie zadania. Uratowanie przyjaciela, pokonanie wroga. Reszta staje się mniej ważna. O ile nikt raczej nie będzie oponował, by pozbawić życia wroga, to chcę przy tym się zatrzymać. Oczywiście nie na siłę, lecz warto czasem takiego przeciwnika wykreować tak, by towarzyszył przygodzie trochę dłużej niż na czas jednej z walk. Czy to główny zły, czy jego pomagierzy mogą na chwilę zagościć w historii, odcisnąć na niej swoje piętno. Może niech ich racje nie będą oczywiste, dyskusyjne. Może niech świat otaczający będzie podzielony. Może niech punkt widzenia wroga stanie się niepokojąco bliski bohaterom. Ale to już temat na inny odcinek. A przyjaciele, rodzina, niezależni towarzysze? Nie rób tego tylko dlatego, że możesz. Nie szyj grubymi nićmi historii, by tylko uśmiercić taką postać. Daj ostrzeżenie, daj możliwości uniknięcia tragedii. Niech gracze się wykażą. Chcesz postać porwać i wymusić coś na bohaterach? Jasne, ale daj im możliwość działania, bo o to w tym przecież chodzi. Jest akcja, jest i reakcja. Czasem jednak wyższe dobro historii wymaga poświęceń i ta bezwzględność oraz bezradność będą tymi uczuciami, jakich jako mistrz gry będziesz potrzebować.
Ten moment uświadamiający, że skończyła się zabawa, że pewne drzwi zatrzasnęły się bezpowrotnie. Czasem tego wymaga historia, by pozostawić bohaterów w zadumie. Przejdźmy do postaci gracza. Balansujemy na cienkiej granicy, gdzie śmierć postaci może stać się czymś zapadającym w pamięć i akcentującym historię, będąca jej dopełnieniem, ale może też przekreślić zarówno historię, jak i chęć do dalszej gry. Może bohater gracza całym swoim istnieniem, podejmowanymi decyzjami, światopoglądem i resztą cech, poprzez bohaterską śmierć w obronie swoich ideałów, jedynie stawia kropkę nad i. I mimo przywiązania do postaci, gracze, jak i mistrz gry wiedzą, że innego zakończenia tej historii nie mogło być. A może jednak gracz sygnalizuje, że bardzo osobiście traktuje swoją postać. Może jest to ten rodzaj eskapizmu, oderwania od szarej codzienności, który pozwala mu się zrelaksować i cieszyć historią. Nie musi być w niej najlepszy, nie musi być liderem, ale samo uczestnictwo i relacje są bardzo ważne. A tu nagle jego postać przestaje istnieć. Co wtedy? Czy to znaczy, że postacie mają ginąć stadami, czy jednak mają być nieśmiertelne? Kiedy można podjąć taką decyzję, a kiedy lepiej się nad nią dwa razy zastanowić? A może pozwolić rzeczom się dziać, rzucić kością, zdać się na ślepy los i to jego obwinić konsekwencjami. Systemy przewidują możliwości wskrzeszania, przywrócenia do życia, czy innych odmian uczynienia postaci na powrót grywalną. Może to być rzecz codzienna, ograniczająca się do odpowiedniej ilości pieniędzy czy rzucenia zaklęcia, co całkowicie spłyca element śmierci. Ale może to być rzecz trudna i niezwykle skomplikowana, co samo w sobie daje okazję do nowej przygody mającej na celu przywrócenie kompana czy innej postaci do życia. Ważne jest to, by działać z wyczuciem, by rozmawiać z graczami i wiedzieć, jakie mają nastawienie do gry, swoich postaci, bohaterów tła. Bo nie tylko śmierć, ale też okaleczenie czy naznaczenie postaci przebytą traumą. Dla pewnych graczy, zamiast być ciekawostką, fabularnym smaczkiem, może być decydujące o tym, czy dalej będą chcieli uczestniczyć w grze. Różni ludzie mają różne preferencje i potrzeby. Czasem jest to brak dystansu, czasem coś głębszego. Jako mistrz gry, jak każdy, możesz popełnić błąd. Popełnisz go na pewno i to nie raz. Ważne, byś nie był tym gościem, który psuje komuś zabawę intencjonalnie. Rzeczy czasem po prostu się dzieją. Połączenie złych decyzji i kilku kiepskich rzutów kością może skończyć się kiepsko. Póki będą decydowały o tym obiektywne przyczyny i mistrz gry wykona swoją robotę tak, by gracz nie poczuł się potraktowany niesprawiedliwie, wszystko pozostanie tylko kolejną historią. Podsumowując, To, na jakich warunkach przystępujecie do gry i z jakim nastawieniem, będzie na pewno kluczowe. Jeśli uda się konsekwentnie trzymać założeń, to niezależnie od obranej ścieżki, każdy powinien mieć wrażenie gry na takich samych zasadach i czerpać z niej przyjemność. Czy będzie to spontaniczne przedzieranie się przez zastępy wrogów, czy pełne skupienia narady nad mapą strategiczną, staranne ważenie ryzyka, czy spontaniczne pakowanie się w kłopoty, wszystko potrafi bawić, jeśli zna się zasady gry przed przystąpieniem do niej. A jeśli jako mistrz gry lubisz uśmiercać postacie, to może zastanów się nad sobą? Chociaż przez chwilę. I pomyśl, po co właściwie to robisz? Jeśli powodem jest chwilowa satysfakcja, to w tym akurat ci nie pomogę. Trzymajcie się. Jeśli udało ci się dotrwać do końca, zostaw komentarz. Jeśli ci się podobało, polub ten film. Dzięki za twój czas.